Witam Was tutaj Nexos. Witam w kolejnym odcinku świątecznym. Jak wiecie, jutro jest Wigilia. Jak coś, to Wigilia była już wczoraj, więc spóźniłeś się, drogi kolego, okej? O mój Boże, nie wierzę, że muszę robić to raz jeszcze. Witam Was tutaj Nexos. To jest kolejny odcinek i święta. Tak, święta. Już przygotowania widać na stole i w ogóle. Ja kompletnie nie umiem już być tym słodkim chłopczykiem jak kiedyś. Pamiętajcie, że to było dobre parę, parę lat temu i wtedy byłem nieco inny i kurde, ale jest koszula, słuchajcie, jest koszula. W każdym razie, niezależnie jakim ślicznym, ładnym, długowłosym chłopcem nie byłem, chciałbym życzyć Wam jak najbardziej wszystkiego najlepszego. Mówiłem już to w ramach Facebooka i tak dalej, i tak dalej. Teraz taki oficjalny oczywiście film świąteczny, wiadomo, Wigilia już była, te świetne prezenty pewnie już odpakowane, więc mam nadzieję, że Wam się oczywiście podobały. Jak nie, no to może w następnym roku. Ja dostałem całkiem fajne rzeczy, z których będę mógł skorzystać w ramach filmu, ale to jakoś niedługo. No i e, oczywiście drugi dzień świąt, dzisiaj zbieramy się wszyscy na śniadanie, więc ja teraz przywdziałem tą piękną koszulę moją, której już nie noszę, autentycznie. To była kupiona koszula do garniaka, e, którą miałem chyba, słuchajcie, na bal gimnazjal-, na bal gimnazjalny wraz z garniakiem. Miałem dokładnie tą koszulę. E, I, I tak, to było bardzo, bardzo śmieszne. I nigdy tego nie nosiłem. Autentycznie. To jest drugi raz w życiu, kiedy ja tą koszulę noszę. Trzeci, przepraszam. Więc no tyle, co mogę tutaj powiedzieć. No wiadomo, to jest wesołych świąt nawzajem, wesołych świąt nawzajem, wesołych świąt. No i oczywiście zapraszam Was teraz do World of Warcraft, gdzie możemy sprawdzić, jak tam święta się odbywają. Już robiłem taki jeden film, ale mam... Znaczy teraz wiadomo, są prezenty, jakieś rzeczy, jeszcze nie odpakowałem tego, więc zapraszam Was, przejdziemy się w takim razie teraz na WoWa. No cześć, już jesteśmy. Wybaczcie ten zgiełk, bo już tutaj się zbierają goście, aczkolwiek dzisiaj w takim bardziej klasycznym stylu ściągnąłem green screena, nie chciało mi się go teraz zakładać, więc dzisiaj tak klasycznie na tle pokoju. Tam zresztą dużo nie widać, ale mam nadzieję, że i tak będzie ok, nie będzie to jakoś tak bardzo przeszkadzać. Znajdujemy się w Ironforge, gdzie również jakieś tam prezenty na nas czekają. Jednym z prezentów, którym chciałem się pochwalić, jest to prezent od Marty. I proszę bardzo, ten prezent wygląda w ten sposób. Jest to nic innego jak Trivial Pursuit. Jest to bardzo fajna gra planszowa, polegająca na tym, że mamy przeróżne pytania z różnych kategorii. Lore, gameplay, postaci, gdzieś tam jakieś złe, złe, zli bohaterzy, loot i bitwy oraz geografia. No nie wiem, różne tutaj są po prostu takie, takie kategorie. No i trzeba właśnie odpowiadać na takie pytania idealne na to, by spędzić sobie czas ze znajomymi, którzy też grają w grę. No i myślę, że jakiś tam film nagram. Jeżeli byście chcieli na, nagranie z takiej gierki, no to jak najbardziej dajcie znać, bo zbiorę paru znajomych, którzy gdzieś tam grają w grę. No i będziemy się gdzieś tam bić. No nic, a więc przejdźmy w takim razie do gry i zobaczmy, co na nas w grze czeka. Przede wszystkim jedną fajną rzeczą jest to, że gracze dostają przeróżne takie Ehm, znaczy to są prezenty ogólnie i tutaj zobaczcie, rozłożone jest taka, taka szafeczka. I w tej szafeczce można się przebrać, uwaga, przebieramy się, boom! I dostajemy strój e, taki świąteczny. Co jest w ogóle ciekawe, to to, że ten strój to jest update'owany ten stary strój e, i ja dlaczego, znaczy dziwię się tak, tak naprawdę, dlaczego ten strój nie został dodany. Zobaczcie, on jest taki wy, wysokiej rozdzielczości, no wiadomo, to jest jakaś mega super rozdzielczość, ale, ale jest nieco lepszy. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się wy, wy ten wydropić inny. O, proszę bardzo, jest jeszcze zielony tutaj. Tak on tutaj się prezentuje. No i też na postaciach żeńskich też się bardzo fajnie tutaj mamy jakiegoś, o, akurat jest human. O, proszę bardzo, postać żeńska, tak to wygląda. Taki ma rozpięte to wszystko. Śmiesznie to wygląda. E, natomiast my przejdźmy do rozpakowania prezentów w takim razie. Tutaj jeszcze jeden prezent sobie leży, proszę bardzo. I ten jeszcze jeden prezent mogę sobie odebrać. Brr, it's cold in here. Jest to achievement e, Feat of Strength i jest to e, w eventach, więc za ten dwa tysiące szesnasty rok dostajemy oczywiście achievementa. No i teraz wystarczy nam te prezenty otworzyć, bo, bo w każdym roku są jakieś inne rzeczy tak naprawdę do, do zdobycia. Czekajcie, tylko tu sobie przesunę kamerkę, o. No więc y, otwórzmy pierwszy prezent i w pierwszym prezencie dostaliśmy oczywiście Mechanical Grinch, czyli taką po prostu mechaniczną zabawkę, która chyba będzie nam pomagać przez dziesięć minut. Mamy dwa charge. Jestem ciekaw, czy to zadaje obrażenia. To jest starsza zabawka w sumie, zaraz zobaczymy. Mamy Preserved Holly, czyli e, no tutaj taki przedmiot, który zamienia naszego mounta w renifera. Kolejnym prezentem są... Okej, dostałem... A, Red Helper, czyli po prostu do Red Helper, e, czyli pecik. Następnym prezentem jest Wand of Holy Cheer, czyli można tutaj, zobaczcie, rzucić takim tym i wszyscy będą się cieszyć. Jej! Następnie mamy tutaj jakąś czapeczkę, Dress Up Your Perky Pug, czyli możemy Perkiego, naszego, naszego pieska tutaj. Ciekawe, czy, czy można czyjegoś Perkiego Puga tutaj. O, proszę bardzo, nałożyłem mu tutaj czapeczkę i ma nosek czerwony. O Jezu, nie będę, okopię go! Dobra, następnie mamy tutaj jakiś Disposable wi- Winter Veil Suits, czyli to jest dokładnie to, o czym mówiłem, czyli można wystawić tutaj sobie taką, e, taką szafeczkę i się przebrać właśnie w ten sposób. No i ostatni jest Endothermic Blaster. I Endothermic Blaster jest to taka fajna zabaweczka, która pozwala nam strzelać do ludzi. Proszę bardzo, w ten sposób. I możemy tutaj sobie podchodzić, uciekać i na przykład pff, wystrzelić komuś w twarz taką wiązkę po prostu zimna. Fajnie by było, jakby to było związane z jakąś minigierką, czyli trzeba podejść i, i powiedzmy gdzieś tam używać jakiejś umiejętności hopsa i kurde trzeba się postrzelać. To by było fajne, to było naprawdę fajne. Yep. Tylko przed tym raczej się nie da uciec, w sumie tak teraz patrzę. Ale no, no fajna sprawa, fajna sprawa. Możemy tutaj właśnie nałożyć taki efekt i osoby, które są pod tym efektem chill, po prostu są tacy bardziej niebiescy, można, można powiedzieć. Zaraz zobaczymy, czy ten Mechanical Yeti gdzieś tutaj jest. Mechanical Grinch.
Ile on, ile on obrażeń zadaje? Zaraz zobaczymy. Zamieńmy naszego mechanicznego golema. O Jezu! Wow, jak to wygląda! Patrzcie, ja tu siedzę w środku z takim działkiem. Nice! O kurde. Ale fajnie to wygląda, jak tak jadę właśnie z takim tym. Okej, zamieńmy go tutaj w pięknego renifera. Dobra, lecimy upolować, kurde, yy, świętego Mikołaja. <laughs> Dobra, zobaczmy, po ile uderza ten Mechanical... O, za siedem minut, kurde. No nic, idę go strzelić w takim razie. Pff, dostał, ej, moby też można, tylko że moby nie są chyba wolniejsze przez to. Zaraz zobaczymy, czy to spowalnia mobki. Nie, biegnie tak samo. No nic, no i to by były święta, je-, jeżeli chodzi o dwa tysiące szesnasty rok. Dziękuję wam serdecznie za ten niesamowity rok spędzony. Jeszcze taki podsumowujący film na pewno gdzieś tam będzie. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o święta, no to tyle. Ja mówię, się zbieram, bo tam pewnie widzicie jakieś cienie, kurde, przechodzące na tle, mm, te, tej szybki. Yy, zbieramy się, idę zjeść sobie krokiecika, łazanki i, i tyle. No, mam nadzieję, że jesteście tak naprawdę zadowoleni ze swoich prezentów. Mam nadzieję, że fajnie spędzicie święta i dalej je spędzacie. I tyle. Moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Jeżeli wam się podobał ten film, no to oczywiście łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół i zobaczymy się w kolejnym roku, jeżeli chodzi o mm, ogólnie filmy i, i filmy świąteczne. Trzymajcie się, cześć!